Szwajcaria już dawno zrozumiała, że nie może rozmawiać ze światem z pozycji siły, że to, co trafia do serca na tej planecie, to pieniądze i rzetelna informacja. Ponad dwieście lat temu doszli do wniosku, że angażowanie się w jakikolwiek konflikt powoduje biedę i wyniszczenie kraju. To, co tak naprawdę buduje, to zgoda i wzajemne zrozumienie. Nie mając w ręku argumentu siły, doszli do wniosku, że neutralność będzie ich potęgą. I tak właśnie powstała najważniejsza ideologia – dobro kraju przede wszystkim. I jak widać, do dziś się sprawdza. Doskonale wiedzą, że krzyki z mównicy są dla tych, którzy lubią krzyczeć. Wolą podpisywać lukratywne kontrakty w ciszy swoich gabinetów. Kiedy inni topią się w kryzysach i we wzajemnym wyniszczeniu, Szwajcaria szuka nowych rynków i możliwości zarabiania. Nie bez powodu zarządzają znaczną częścią majątku tego świata. Taka prosta ideologia. Dobro kraju przede wszystkim.